Czy Ghost w komiksach też należy do New Avengers? Odpowiedź jest prosta. Nie. Po pierwsze, to chłop i wróg Ironmana, a po drugie należał tylko do Thunderbolts, jeżeli chodzi o grupy, powiedzmy, superbohaterskie. Ale jest okładka pierwszego numeru New Avengers, na której pojawia się postać łudząco podobna do Ghost. W takim razie, kim jest ta postać? No i w tym sęk, że nie wiadomo. Ta okładka to tak zwana okładka second printing, czyli nowa wersja okładki wydania tego samego zeszytu, którego nakład się wyczerpał. Nie jest to więc oryginalna okładka tej serii, tylko okładka, która pojawiła się po jakimś czasie od debiutu tej serii. Możecie więc zadać pytanie, skąd pojawiła się ta postać? I odpowiedź na nie jest bardzo prosta, ponieważ jest to tak zwany placeholder. Bendis, tworząc New Avengers, raczej nie miał przemyślanej całej fabuły od początku do końca i wymyślał kolejne przygody z zeszytu na zeszyt albo z historii na historię. I w pewnym momencie stwierdził, że warto dołączyć do grupy nową, tajemniczą postać. I tą tajemniczą postacią jest właśnie postać, która znajduje się na tej drugiej okładce New Avengers. Istnieje duża szansa, że Bendis sam do końca nie wiedział, kto jest tą postacią, albo po prostu czekał na decyzję Marvela w sprawie postaci, którą wybrał do dołączenia do składu, ale nie wiedział, czy może to zrobić bez wiedzy innych twórców, po to, żeby nie kolidować z ich pomysłami. Dopiero na etapie siódmego numeru New Avengers okazało się, kim ten placeholder ma być. Miał być to Ronin. I jest to interesujące, ponieważ Ronin oficjalnie dołączył dopiero w numerze 11, a tożsamość tej postaci poznajemy dopiero w numerze 13, kiedy okazuje się, że jest to Maya Lopez, czyli Echo. I tutaj pojawia się potwierdzenie tego, o czym mówiłem przed chwilą, ponieważ okazało się, że kiedy Bendis wymyślił postać Ronina, to chciał początkowo ukryć pod tą maską i kostiumem Daredevila, ale nie dostał pozwolenia od twórców ówczesnej serii o śmiałku z Hell's Kitchen. Więc podsumowując, Ghost nigdy nie był członkiem New Avengers i ta postać z okładki New Avengers 1 nie ma nic wspólnego z filmową postacią, chociaż niewykluczone, że twórcy filmu Thunderbolts mogli zainspirować się okładką New Avengers i przeprojektować trochę kostium Ghost, przez co te dwie postacie są do siebie łudząco podobne. A jeśli chcecie wiedzieć więcej o samych Thunderbolts z komiksów oraz Mai Lopez, zapraszam na odcinki podcastu poświęcone tym tematom.